Imię Jezus w duchowości Zgromadzenia Sióstr Najświętszego Imienia Jezus. Kształtowanie się godła Zgromadzenia. Godło Zgromadzenia uległo ewolucji i chociaż nie ma na to wyraźnych świadectw, to jednak można się domyślać, że stało się tak ze względu na wprowadzenie imienia Jezus do duchowości wspólnoty. Dokonywane przekształcenia pokazują, że dla Instytutu stopniowo to imię stawało się coraz bardziej ważne wśród różnych elementów życia duchowego. Wiadomo, że projekt pierwszego godła został narysowany przez błogosławionego ojca Honorata Koźmińskiego. Dokładny zaś jego opis znajduje się w odpisie drugiej wersji ustaw. Cytat. Godłem towarzystwa streszczającym wszystkie jego zadania jest Przenajświętsze oblicze umieszczone w hostii na krzyżu, pod nim serce pałające jako emblemat miłości, a niżej ręce Pana Jezusa i świętego Ojca Franciszka skrzyżowane bez ran na znak pracy, nad nimi łańcuch łączący wiszące z boku klucze świętego Piotra oznaczające Kościół. Koniec cytatu. Charakterystyczną cechą tego opisu jest nagromadzenie różnych symboli, które miały wyrażać życie duchowe powstającego zgromadzenia. Można zauważyć, że to objaśnienie jest bogatsze niż szkic ojca Honorata. Motywem takiego okazałego przedstawienia było pragnienie pełnego wyrażenia charakteru instytutu. Także współcześnie omawiane godło ma spełniać to samo zadanie, to znaczy ma wyrażać duchowość sióstr Najświętszego Imienia Jezus. Można się domyślać, że wraz ze zmianą nazwy siostry podjęły decyzję dostosowania do niej również i godła. Pewnym tego śladem jest już trzecia wersja pierwszych ustaw, powstających w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery. Ta redakcja w stosunku do drugiej wersji różni się tylko jednym małym szczegółem. W punkcie dziesiątym siódmego rozdziału przepisano tylko dwa słowa godłem zgromadzenia, a następnie zostawiono kilka linijek wolnych.
Następujące dalsze punkty i pozostały tekst jest wierną kopią poprzedniej wersji. Ta niewielka różnica sugeruje jednak niepewność co do opuszczonego i nieprzepisanego fragmentu. Rzeczywiście już w kolejnym tekście konstytucji, które powstały w latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset pięć, pojawiła się istotna zmiana, to znaczy wprowadzono monogram imienia Jezus. Tutaj cytat. Godłem krzyż mający w ramionach Przenajświętsze Oblicze w hostii, otoczony promieniami. U dołu klucze na krzyż złożone i połączone łańcuchem, a w nich J H S, nad krzyżem opatrzność. Koniec cytatu. Dalej w tym samym fragmencie skreślenia i dopiski ukazują kolejne modyfikacje. Monogram J H S umieszczono w hostii. Jak wynika z podjętych postanowień na kapitule spraw z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, te zmiany wprowadzono i zatwierdzono oficjalnie. Zapis umieszczony w dyrektorium z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku ukazuje już godło, które funkcjonuje także współcześnie, to znaczy, cytat, krzyż, a na nim hostia z wyrytymi literami I H S. Koniec cytatu. Kluczowym przekształceniem była zamiana cierpiącego oblicza Pańskiego umieszczonego w hostii na litery I H S. Centrum symbolu stała się zatem hostia z monogramem. Monogram imienia Jezus wywodzi się od greckiego zapisu słowa Jezus, Ichsois. We wczesnej tradycji chrześcijańskiej, drugi wiek, imię to było skracane do dwóch liter I H. Były one specyficznie zapisywane. Przedłużona kreska poprzeczna ety obejmowała umieszczoną przed nią lub w nią wpisaną jotę, także powstawał znak krzyża. W czwartym wieku do joty i ety zaczęto dołączać jeszcze sigmę. Od siódmego wieku pod wpływem latynizacji języka przekształcono sigmę w S. W ten sposób powstał znany dzisiaj zapis monogramu imienia Jezus I H S. W Zgromadzeniu Sióstr Imienia Jezus skrót I H S lub J H S rozumiano jako monogram imienia Jezus, a używanie go było wyrazem kultu tego imienia.
Ukazuje to tradycja noszenia najpierw szkaplerza z wyszytym I H S, imieniem Jezus, a później medalika, na którym było wyryte imię Jezus, podczas gdy w praktyce widniał tam napis I H S. Symbolika współczesnego godła uwypukla zjednoczenie nabożeństw do Jezusa obecnego w swoim eucharystycznym obliczu oraz do Jego imienia w idei wynagradzającej, której celem jest uwielbienie Chrystusa. Przedstawia ono krzyż, symbol cierpienia Chrystusa, a w zgromadzeniu związany z pragnieniem wynagrodzenia oraz z ofiarą składaną za Kościół Święty. Na nim zamiast pasyjki widnieje hostia w promieniach chwały. Wyraża Jezusa Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, w którym ukryte jest Jego oblicze. Na niej zaś napis I H S, monogram imienia Jezus. Istotą godła, zgodnie z hasłem zgromadzenia wypisanym na obwodzie, jest uwielbienie Boga w osobie Syna Bożego realnie obecnego w Eucharystii, którego misterium życia bosko-ludzkiego zostało zawarte w imieniu Jezus.